Siema widzowie, dzisiaj zrobimy grę Flappy Bird. Jak ktoś jej nie zna, no to ją pozna. A więc zaczynamy. No to zacznijmy od programu naszego kotka. No to dajmy, że na start niech idzie tutaj. No mniej więcej o tutaj. I dajmy tutaj idź do i tutaj macie wszystko napisane. Dajemy zawsze, e, kiedy kliknięto, a nie, zawsze nie trzeba, kiedy kliknięto, no i teraz zawsze, jeżeli klawisz spacja naciśnięty, prze, e, zmień Y o pięć. I jeszcze dajmy drugie, kiedy kliknięto i zawsze, albo nie, dajmy, o to zmieńmy i zamiast jeżeli dajmy jeżeli, w przeciwnym razie, jeżeli klawisz spacja naciśnięty, zmień Y o pięć, w przeciwnym razie zmień Y o minus, minus pięć. I teraz jak będziemy klikali, spacja będzie o tak do góry leciał, ale jeszcze dla upiększenia dajmy wygląd i tutaj dajmy na kostium B. I teraz będzie trochę lepiej wyglądało. A jeszcze tutaj trzeba dać A. I teraz będzie tak fajnie sobie latał. Ale też musimy go trochę pomniejszyć, bo jest o wiele za duży. Dajmy tu siedemdziesiąt i teraz mamy odpowiedniego kota. Teraz robimy skrypt dla dusz, o tego. I tutaj mamy takie coś zrobione. Ja tutaj takie coś zrobiłem. Każdy może zrobić trochę inne. Ale dobra, przechodząc do rzeczy. Dajemy, kiedy kliknięto, zawsze, czekaj zero przecinek pięć sekund i tutaj utwórz klona z siebie. I teraz musimy dodać duszka, ale musimy go namalować. I to musi być taka pojedyncza kreska, która będzie miała tylko jeden piksel.
Dajemy teraz shift i rysujemy. I tutaj dajemy zero i zero. E, zero. Teraz musimy o to przesunąć idealnie tutaj, żeby to ledwo co było widać. A jeszcze, żeby mniej było tego widać, to dajmy zdarzenia, kiedy kliknięto, zawsze i wygląd, ustaw efekt duch na dziewięćdziesiąt dziewięć kropka dziewięćdziesiąt dziewięć. I teraz będzie tego w ogóle nie widać. Teraz powracamy znowu do duszka jeden i dajemy kiedy, gdy zaczy-, za, kontrola, gdy zaczynam jako klon. I tutaj teraz zaczynają się małe schody, bo będzie trzeba dać ustaw x, albo nie, idź do x mamy, a y będzie trzeba ustalić. Tutaj jeszcze tylko muszę coś do hop i hop. I teraz mamy lepiej. I teraz musimy dać um, losuj liczbę od minus sto czternaście do, i teraz sprawdźmy, do siedemdziesiąt trzy. Teraz zobaczmy, czy się uda. No tak średnio można powiedzieć, bo jeszcze tutaj trzeba dać ukryj i tutaj trzeba dać pokaż i tutaj y, utwórz klona z siebie i tutaj trzeba teraz dać przesuń o powta-, powtórz sto razy, przesuń o dziesięć kroków. No i tylko tutaj zawsze. No i, i dajmy jeden sekund, jedną sekundę. I się wytwarzają, ale tutaj trzeba dać o minus dziesięć.
I jak widzicie, teraz musimy uważać, żeby na, żebyśmy nie wpadli w te nasze słupy. I teraz musimy zrobić, że jeżeli o ten kotek, to dajmy, jeżeli zawsze i kiedy kliknięto, i tutaj jeżeli dotyka duszek jeden, zatrzymaj wszystko. I teraz mamy takie coś, że jeżeli dotknie, wszystko się zatrzymuje, czyli teraz musimy unikać tych. Ale jeszcze musimy coś dorobić, bo do duszka jeden trzeba dać takie coś, że gdy zaczynam jako klon, zawsze jeżeli tutaj dotyka duszek dwa, ukryj. I teraz o te nasze słupy będą znikały, jeżeli dotkną tego naszego ukrytego duszka. Teraz kończymy ten odcinek i za tydzień robimy część drugą. Nie zapomnijcie subskrybować kanału. Nara, siema widzowie.